We wrocławskim zakładzie karnym odsiadywał wyrok dwudziestu pięciu lat za morderstwo i należał tu do przestępczej elity. Dzień po sądowej rozprawie, podczas której Markiewicz ubiegał się o wyjście na wolność, został znaleziony martwy w swojej celi.
Uważam, że jest duże prawdopodobieństwo, że do jego śmierci przyczyniły się osoby trzecie.
Sprawę śmierci
Dobra, i tutaj kminią, bo gość przesiedział w pustce dwadzieścia pięć lat. Słuchajcie, to, że on przeżył te dwadzieścia pięć lat, to jest sukces, ale dobra, oglądajcie dalej, a ja będę się starał rozkminić to tak, jak to wygląda w rzeczywistości i przez swoje doświadczenie. Bardzo ciekawy materiał, jedziemy.
Rafała Markiewicza, pseudonim Gołota, próbowała wyjaśnić prokuratura. Nagły zgon młodego mężczyzny uznała jednak za wypadek i śledztwo umorzyła.
Wypadek. Prokurator... <laughs> Prokuratura uznała to za wypadek. Dobra, jedziemy dalej.
Dlaczego zagadkowa śmierć więźnia nigdy nie została wyjaśniona?
To nikt nie powie pani, bo na drugi dzień nie będzie żyli.
To nagranie powstało podczas koncertu z okazji Dnia Dziecka, zorganizowanego we wrocławskim zakładzie karnym przy ulicy Kleczkowskiej. Większość muzyków to więźniowie.
Tak, tak, dzieją się takie rzeczy, to są tak zwane programy resocjalizacyjne. Dzieją się też różne cyrki, ale na razie, że tak powiem, nie będę tutaj tego wkomponowywał. Są różne cuda.
Na flecie poprzecznym gra Rafał Markiewicz, skazany za kradzieże, włamania i współudział w brutalnym zabójstwie.
No zadał się z, z takim towarzystwem. Tam jeździli gdzieś po dyskotekach. To była y, grupa zorganizowana i y, współudział w morderstwie. On dostał dwadzieścia pięć lat.
Rafał Markiewicz do zbrodni nigdy się nie przyznał, ale sąd, który go skazywał, nie miał żadnych wątpliwości. Gołota i jego dwóch kompanów zabili
Pamiętajcie, że słowa typu, że sąd nie miał żadnych wątpliwości, to to nie wierzcie w to, bo to są takie przypadki, że wsadzają do więzień niewinnych ludzi. Ja nie mówię, że akurat on był niewinny, ale nie, nie wolno brać takich rzeczy za, za pewnik, że sąd tak powiedział, bo nie miał wątpliwości. Nie, nie, sądy to jest masakra ogólnie. Ale to na inny odcinek.
swojego znajomego tylko dlatego, że nie chciał pomóc im w skoku na pobliski sklep. Po morderstwie sprawcy próbowali jeszcze zacierać ślady. Ciało ofiary wrzucili do samochodu, oblali benzyną i podpalili. Gdy Markiewicz trafił do więzienia, miał zaledwie dwadzieścia lat. Został znaleziony martwy w toalecie przy swojej celi nad ranem dwudziestego dziewiątego maja dwa tysiące trzynastego roku.
No i dobra, trafił tam, słuchajcie, jako młody chłopak, tak?
Czyli jakby tego nie podniósł i by tego nie ogarnął, nie wytrzymał, najprawdopodobniej po roku, po dwóch lat by popełnił samobójstwo. Nic takiego się nie stało. Ten chłopak, mówię osadzony, bardzo dobrze sobie radził i tak jak podkreślam, najważniejsza sprawa. Przeżył dwadzieścia pięć lat w więzieniu. Przeżył, bo tam to nie chodzi o to, że się żyje, że się odbywa wyrok, tylko on to przeżył.
Ja nie wierzyłam w to, że on nie żyje.
I tu bardzo ważna kwestia, to jest jego matka, tak? Matka, znając syna, od razu wiedziała, znaczy wiedziała, nie wierzyła w to. <laughs> Ja, ja też w to nie wierzę.
Dotarliśmy do zapisu z monitoringu z tej nocy, kiedy Gołota zmarł. Zarejestrował to, co działo się na korytarzu prowadzącym do jego celi. Wiemy, że więźniowie znaleźli nieprzytomnego Markiewicza o godzinie piątej czterdzieści osiem.
Mhm, tak. I teraz tu jest najważniejsze. Jest nagranie, tak? Jak zwykle znaleźli go nad ranem, no to jest standard. Znaleźli go na, nad ranem nieprzytomnego. Oni nie wiedzą, co się stało w celi. Nie ma, no nie mają pojęcia. Wyobrażacie to se? W jednym malutkim, że tak powiem, nie wiem, dla was to powiem, że w pokoiku śpi was czworo i nagle nie wiecie, co się dzieje w tym pokoiku. Siedzicie sobie w tym pokoiku przez dziesięć lat, ma dziesięć metrów kwadratowych i wy wiecznie nie wiecie, co się dzieje. Jeden o drugim nic nie wie. No normalnie to jest coś niesamowitego.
Z dokumentów wynika, że natychmiast zaalarmowali służbę więzienną i rozpoczęli reanimację. W tym samym
Jak rozpoczęli reanimację więźniowie? To jest nieprawda, bo oni nigdy nie reanimują, tylko reanimuje karetka, która przyjeżdża. Ewentualnie czasem się zdarza, jak jakiś funkcjonariusz podejmuje próbę reanimacji. Co wam powiem tak, rzadko się zdarza, żeby któryś funkcjonariusz podejmował próbę reanimacji, a osadzeni, wierzcie mi, wiem co mówię, nigdy nie podejmują próby re- reanimacji. Stoją się, patrzą, łapy w kieszeni.
czasie trzy kamery uchwyciły, jak oddziałowy, który jest kilkanaście metrów dalej, ani razu nie podchodzi do celi, w której właśnie trwa akcja ratunkowa. Przez siedem kolejnych minut
Ani razu nie podchodzi do celi. Czaicie? Niby trwa akcja ratunkowa, a on nie podchodzi do celi. No nie wiem, to już jest ewenement.
funkcjonariusz zachowuje się tak, jakby nic dramatycznego się nie działo. Po śmierci Rafała Markiewicza prokuratura wszczyna postępowanie, ale po trzech latach je umarza. Dotarliśmy do akt postępowania.
Wszczyna, więc wiedzą, że coś się stało, a później umarza, bo wiedzą, co się stało.
Ku naszemu zaskoczeniu odnaleźliśmy tam ekspertyzy sporządzone przez lekarza medycyny sądowej, z których wynika, że najprawdopodobniej za śmierć Gołoty odpowiadają osoby trzecie. Mimo że na jego ciele nie było żadnych widocznych śladów pobicia, biegły podczas sekcji zwłok odkrył poważne obrażenia mózgu. Zdaniem lekarza powstały na skutek silnego ciosu w kark, który ktoś zadał Markiewiczowi. Dlaczego na podstawie takich opinii prokuratura zamknęła sprawę, twierdząc, że nie ma dowodów, by doszło do przestępstwa?
W opinii tej nie wykluczono wypadkowego charakteru powstania tych obrażeń.
W treści opinii jest mowa o wypadku. Pada w ogóle takie słowo?
Treść opinii wskazuje na to, że przyczyną zgonu było uraz okolicy potylicznej głowy. Prawdopodobnie, tak jak stwierdził biegły, uraz ten powstał w mechanizmie czynnym.
No to jak? Zabili go czy nie? No kurczę. No pani prokurator.
Czyli Rafał Markiewicz najprawdopodobniej został zamordowany.
Najprawdopodobniej, ale nie kategorycznie. Nie jest to opinia kategoryczna.
Więzienie
Słyszeliście w ogóle coś takiego jak nie jest to opinia kategoryczna? <laughs>
przy ulicy Kleczkowskiej we Wrocławiu owiane jest złą sławą. W tym samym czasie, kiedy Gołota umiera, funkcjonariusze z zakładu karnego są przedmiotem zainteresowania policji i prokuratury. Chodzi o korupcję, handel telefonami, alkoholem czy narkotykami w więzieniu. Kilku strażników zostało już skazanych. Niektórzy dobrowolnie poddali się karze. Z ich zeznań wyłania się porażająca skala patologii, jaka panowała w tej jednostce.
No i tak. Poszli siedzieć funkcjonariusze, tak? Służby więziennej. No to jest standard przecież. W tej robocie to to jest standard, że funkcjonariusze S W chodzą siedzieć sobie, mimo to, że i tak tam siedzą. I teraz tak. Ogrom patologii i nieprawidłowości wyszedł na jaw. Wiecie, co zrobili? Nic. Kompletnie nic.
W ostatnim czasie sąd kilku funkcjonariuszy uniewinnił, ale na ławie oskarżonych siedzą kolejni. Także ci, którzy w noc śmierci Gołoty mieli w więzieniu dyżur.
Dziwne jest dla mnie to, że prokurator dał miarę wyniesioną, a nie strażnikom.
Na podstawie nagrań z monitoringu, dowodów zebranych przez prokuraturę i wyników naszego dziennikarskiego śledztwa, spróbujemy odtworzyć to, co wydarzyło się przed i po śmierci Rafała Markiewicza. Markiewicza. W celi cztery na sześć metrów, w której Gołota zmarł, były cztery inne osoby. Alan S., Marek T., Radosław B. oraz Tomasz J.
Ja wstałem, wyciągnąłem nóż, chłopaki się tak i powoli wbiłem w ten.
Trzech odsiadywało długie wyroki za morderstwa.
Uderzył chyba w głowę. Nie jestem pewny w głowę, ale
Czyli na celi siedziały osoby, które już mordowały, tak?
w szyję.
Czwarty więzień skazany był za rozbój i kradzieże z włamaniem.
Ja w ogóle jestem święcie przekonany, że mu nikt krzywdy nie zrobił.
A ja jestem święcie przekonany, że żeście go zamordowali.
Bo byłem na tej celi, znam chłopaków, którzy tam są i wiem, że nikt by mu krzywdy nie zrobił.
Czy współwięźniowie rzeczywiście nie wiedzą nic na temat okoliczności śmierci Rafała Markiewicza? A może nie chcą dzielić się wiedzą, bo to mogłoby im zaszkodzić? Okazuje się, że Rafał Markiewicz nie tylko był silny fizycznie, ale miał też wysoką pozycję w więziennej hierarchii. Jedziemy do byłego strażnika, który jako jeden z pierwszych pojawił się w celi tuż po tym, gdy znaleziono zwłoki. Funkcjonariusz trzy lata temu został skazany za korupcję. Miał dostarczać więźniom telefony, alkohol i narkotyki.
Widzicie, także korupcja jest w całej Polsce. To nie chodzi o Białołękę, bo tak się wiesza na tej Białołęce same najgorsze rzeczy, ale to jest problem ogólnokrajowy, tak? Wiecie, że oni z tym nic nie robią. Ja już jestem czwarty rok na emeryturze i tam dalej jest taki syf, jaki był.
W oddziale C zawsze, gdzie była szkoła, siedziało osiemdziesiąt procent mafii i ludzi silnych z całej Polski. Tam nie było śmieci. Śmieci było część, to siedziała osobno, reszta to, była, to byli bossowie, to byli bogaci ludzie, że nie możemy sobie wyobrazić. To byli mafiozi, którzy handlowali narkotykami na wielką skalę.
Dotarliśmy do dokumentu, z którego wynika, że Gołotą interesowali się funkcjonariusze Centralnego Biura Śledczego, bo zza krat miał organizować międzynarodowy przemyt narkotyków.
No, zza krat, tak? No ale w to bym tak nie wierzył. Czemu? Bo on już za długo siedział. Czyli kontakty się poukrywały, a na mieście już, już latały zupełnie inne osoby, zupełnie inne ekipy. I że tak powiem, jak ktoś siedzi, no to oni już go wtedy mają gdzieś. Także to nie był, słuchajcie, to nie był gangster pokroju Słowika czy innych. Także w to nie wierzcie, że on zza krat jeszcze handlował.
Rafał Markiewicz, pseudonim Gołota, powiązany był z kilkudziesięcioosobowym gangiem, który przerzucił z Holandii narkotyki warte dwadzieścia milionów złotych.
Markiewicz był jednym z, można powiedzieć, z takich hersztów, jeżeli chodzi o funkcjonowanie w zakładzie karnym. Był osobą w mniemaniu oczywiście i personelu, i też i osadzonych y, zamożną, tak, bo czerpał pieniądze z usług, to jest handel narkotykami. Funkcjonariusze przymykali na to oko, czerpiąc z tego korzyści. I tu była też taka informacja.
No tak, ale on, pamiętajcie, siedział dwadzieścia pięć lat.
A po czteroletnich, po czteroletniej odsiadce oni już są gołodupcami. Także tutaj lecą już w farmazon i nabijają e, oglądalność strachem. E, Im dłuższy wyrok, tym jesteś pozbawiony pieniędzy. Czyli jesteś gołodupcem w więzieniu, a im dłuższy wyrok, tym inni się od ciebie od, odsuwają i nie znaczysz już nic. Praktycznie jesteś już spłukany. A jak nie masz w więzieniu pieniędzy, no to, że tak powiem, każdy macie gdzieś.
Że pożyczał pieniądze na procent funkcjonariuszom. Co więcej, te wszystkie rzeczy notował. Notował w takim dzienniku, notesie, w którym były one zawarte, kwoty, daty, powiązania.
Notes Gołoty po jego śmierci przepadł w niewyjaśnionych okolicznościach.
Aha, w niewyjaśnionych okolicznościach, czyli mamy tutaj ee, zjawiska paranormalne. Ee, Houdini.
Dzień przed śmiercią Rafał Markiewicz był na sądowej rozprawie, bo starał się o przerwę w odbywaniu kary. Chciał się zaopiekować swoim bratem, który kilka miesięcy wcześniej w wyniku wypadku drogowego został sparaliżowany i wymagał całodobowej opieki.
Drugi syn y, był w bardzo ciężkim stanie. Wszystko wskazywało na to, że tą przerwę w karze dostanie i no chciał mi tu pomóc po prostu.
Nasz informator twierdzi, że właśnie widmo wyjścia na wolność i
Dobra, jaki informator? Nasz informator. No, a obok mnie siedzi ten Michael Jackson.
narkotykowy biznes Gołoty mogły być wystarczającym motywem, by się go pozbyć.
Były osoby zainteresowane tym, żeby e, osadzony Markiewicz nie opuścił zakładu karnego, a e, odnosił się z tym, że chce e, uzyskać przerwę w karze. I myślę, że było to nie na rękę, tak, służbie więziennej e, i pracownikom szczególnie, żeby z taką wiedzą e, wyszedł jednak na wolność, bo mógł
Nie, ogólnie to my mamy w dupie to, a nawet się cieszymy, jak ktoś wychodzi na wolność. Także tutaj nie wiem w, w ogóle w jakim oni kierunku idą, ale jeżeli osadzony wychodzi na wolność, to, to funkcjonariusze służby więziennej się cieszą, tak? Jednego idioty mniej.
z tego zrobić użytek.
Na pewno nie uderzył go klawisz, ani nikt nie poszedł z zewnątrz. Nie ma takiej opcji.
Więźniowie raczej.
No to sto procent, jeżeli w ogóle tam, w tym czasie, bo dziesięć lat temu to bym
No i tu mówi emerytowany funkcjonariusz, który też jest właśnie tego zdania, że, że tamci go zaciukali. No bo kto?
powiedział, że mogli go klawisze zabić też. I też by to było, bo zabijali wcześniej, katowali, zabijali i...
W tym zakładzie?
No.
Ale no dobra, ale w tym samym czasie działo się tak, że też wyręczali się, nie?
W całej Polsce zabijali.
Osadzonymi.
A to takich śmieci, co tam tłukli, to nawet wśród niektórych tam bym sam tłukł, takich pedofili i innych, co wrzucali, i to sam bym tłukł, to nawet niech pani nie patrzy, bo to...
To czemu Gołocie nie mogli tego samego zrobić, skoro mógł, mógł podpaść?
A Pershingowi z Pruszkowa można było coś zrobić?
Ktoś, kto tym zarządza i kto jest szefem, to jemu to nic nie można zrobić.
Yy, Pershingowi. Była akcja z Pershingiem na Białołęce. Yy, to powiem wam tak, no można było coś zrobić i mu zrobili, ale nie będę tu wnikał w szczegóły. No, także był niegrzeczny, no to zrobili funkcjonariusze tak, że był grzeczny. No i tyle w temacie.
Kto i kiedy mógł zadać śmiertelny cios?